Uczcijmy przyjście na świat Jezuska Małego.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się nam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana.
Teraz, kochani, wielka frajda będzie. Ujrzycie jasełka dzisiaj po kolędzie.
Maryja będzie w pierwszej scenie.
Nie lękaj się, Maryjo.
Oto zwiastuję ci radość wielką. Porodzisz syna i nazwiesz go Jezus.
Kim jesteś, biały i prześliczny panie?
Jam Gabriel, posłany od Pana. On widział twą pokorę i czystość. Mario, spełnia się proroctwo Izajasza. Poczniesz i urodzisz syna. Powiedz tylko jedno słowo amen i stanie się cud.
Niech tak się stanie. Amen.
O Mario, czemu pobladłaś? Tyś można, jak inna żadna, bo poczniesz króla nad królem, a nazwą go Emanuel. Nie twórz się, Mario, Lilio, dzieciątko święte powijesz, siankiem mu żłóbek wyścielesz, nim błyśnie gwiazda w Betlejem. Radować wszyscy się będą, muzyką chwalić kolędą, bić będą niskie pokłony przed Twoim jednorodzonym, jednorodzonym, jednorodzonym.
Minął jakiś czas. Maryja i Józef idą do Betlejem.
A noc ciemna, że aż strach.
Chodźmy, Maryjo, Betlejem już blisko. Musimy poszukać Schronienia, bo zbliża się noc.
Józefie, nie mam już siły.
Usiądź.
Kto tam puka po nocy? Idźcie stąd!
Chodzili od domu do domu, od gospody do gospody i nikt im nie dał schronienia.
Kto tam puka po nocy?
Dobry wieczór. Zbliża się noc. Chcielibyśmy prosić o pokój w waszej gospodzie.
Nie ma tu miejsca dla takich jak wy. Idźcie stąd.
Chodzili od domu do domu. Na skraju miasta znaleźli lichą stajenkę i tam postanowili spędzić noc.
Lenko, odwiedzimy teraz pasterzy.
Ciekawe, co im się przydarzyło.
Idźcie, owieczki, idźcie! Idźcie, moje owieczki. Bardzo dobrze, idźcie. Idźcie, moje owieczki. Siadajcie tutaj. Widzisz, Franek, jak pięknie usiadły owieczki?
No, a policzyłeś wszystkie?
No nie! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak! Skubać, Trafniu, skubać.
Ech, co za dzień! Nogi zdrętwiały mi od tego stania.
Po takiej ciężkiej robocie człowiek powinien sobie. A tu niedźwiedzie! Noc w noc nie dają spokoju.
O, to prawda, pracy moc. Ej, Kuba, nie myśl nawet o odpoczynku. Musimy dojść do Betlejem. Wtedy zagonisz owce do jaskini, dasz im jeść i odpoczniesz sobie.
Ej, moje śliczne owieczki, śpijcie. Ale chce mi się spać.
Zaraz, zaraz. A owiec kto będzie pilnował?
Kuba, ja za ciebie popilnuję, a wy, chłopcy, idźcie spać. Dzięki, Andrzej.
Jesteś dobrym kompanem. Śpijcie, śpijcie, owieczki. O, dzisiaj spokojna noc. Śpijcie, śpijcie, Jędrzej się wami zaopiekuje. Ja też na chwilę zamknę oczy.
Pasterze, pasterze, obudźcie się! Obudźcie się, pasterze!
Wstawajcie! Jędrzej! Kuba! Wstawajcie!
Po co nas budzisz?
Patrzcie!
Nie lękajcie się, oto zwiastuję wam radość wielką. Dzisiaj w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel. W ubogiej stajence go znajdziecie.
Czy to wydarzyło się naprawdę?
Narodził się Mesjasz, mała dziecina. Spieszmy oddać mu pokłon.
Owieczki, wstawajcie! Idziemy do stajni powitać małą dziecinę.
W drogę, idziemy!
Idźcie, owieczki, szybciej! Idźcie, moje owieczki, idźcie! Bardzo dobrze, idźcie!
Ziarno dobrej nowiny zostało zasiane. Jeszcze tylko gwiazda betlejemska wypełni swą misję do końca. Gwiazdo świecąca najjaśniej, wyruszysz na wschód i będziesz zwiastunką dobrej nowiny. Królom zaniesiesz wiadomość o narodzeniu Syna Bożego i poprowadzisz ich do Betlejem.
Dla króla nad królami uczynię wszystko. Emanuel, Pan z nami. Przybywajcie, możni królowie. Dzieciątko Boże o imieniu Jezus się narodziło. Oddajcie mu pokłon. Emanuel, Pan z nami. Przybywajcie, możni królowie. Jezus, najwyższe Imię nasz Zbawiciel, Książę pokoju, Emanuel, Bóg jest z nami, Odkupiciel, Słowo żywota. Święty Bóg, Mesjasz prawdziwy, jedyny Ojca Syn, umiłowany, zgładził grzech, baranek na wieki, Królów Król i Panów Pan. Emanuel, Pan z nami! Przybywajcie, możni królowie! Emanuel!
Gwiazda betlejemska poprowadziła wielkich monarchów aż do Betlejem.
Chodź za mną, możny panie. Panie, narodził się król. Królu, chodź do Betlejem.
Teraz poznacie okrutnego króla Heroda.
Oj, Kacper, ja się go boję.
Oto jestem, Herod, pan nad światem. Przed moim majestatem wszystko pada na twarz. Miecza mego brzeszczotem podbiłem ludzkie ziemię. Krwią, żelazem i złotem uciskam ludzkie plemię. Siła jest przed prawem, przed blaskiem mej korony nie ma mocnego. Próbują powoływać się na prawa Boże. Ha, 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 ha! Jest prawo jedno! Prawo króla Heroda! Chcę, tak każę.
O panie!
Słuchajcie, dygnitarze, i wy, moi dworzanie, i rycerze nadworni. Kanclerz przed nami stanie i zda nam sprawę z tego, co mówią oporni.
Samodzierżawny panie, nadstaw ucho ku uniżonemu słudze. Przebacz, panie, ale nie z mojej winy przekazuję złe nowiny. Panie, buntuje się naród!
Co? Buntują się? O nie! Ukarać ich! Nie dać jeść, pozamykać świątynię, aż ich duch zginie.
Rzekłeś, panie, wedle twoich słów się stanie. Ale panie, to nie koniec. Z dalekich krain przybywają monarchowie, szukają dziecięcia narodzonego.
Co? Ja jestem królem świata, jakie dziecko?
Ponoć Zbawiciel ma się narodzić. Haha! O mój królu Herodzie! Przyjmij moją radę!
Przyjmij naszą radę!
Uciskaj ich!
Uciskaj ich!
Wyrwij im ich ziemię!
Wyrwij im ich ziemię!
Oddaj naszym!
Oddaj nam!
Będziemy rządzić światem!
Będziemy rządzić światem!
Królu, za co na nich te kary? Oni wytrwale bronią swej ojczyzny i wiary. Czy masz serce z kamienia? Opamiętaj się w tym szale.
Królu Herodzie, czy wybierasz dobro?
Ha, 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 ha! To nie dla mnie, ja chcę władzy.
Królu Herodzie, piekło jest twoim domem, my jesteśmy dla ciebie najlepsi!
Narodziło się dzieciątko w lichej stajence.
Idziemy do Jezuska w odwiedziny.
Lulajże Jezuniu, lulaj perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj.
Wujku, czy to naprawdę jest Mesjasz Król, Syn Boży, liche stajence? Nic już z tego nie rozumiem.
Cicho, ukłoń się pięknie dziecinie. Daj od nas serka, chlebka i miodku. Opatrzcie, idą królowie!
Niech święta Bożego Narodzenia będą pełne atmosfery radości, wytchnienia i zatrzymania od codziennego pędu. Życzymy, aby gwiazdka przyniosła wszystkim najpiękniejszy prezent, dużo miłości. Życzymy wszystkim uczniom, nauczycielom i pracownikom szkoły wszystkiego najlepszego. Wesołych świąt!
Gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku. Józef z Marią asystują przy boku, przy boku. Hej, że i nocy, nocy, na narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hej, że i nocy, nocy, na narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Góry osioł w parze służył przy żłobie, przy żłobie, huczą, buczą delikatnej osobie, osobie.
Hej, hej, nocy, nocy, na narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hej, hej, nocy, nocy, na narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Pastuszkowie z podarunki przybiegli, przybiegli, koło szopę o północy obiegli, obiegli.
Hej, hej, nocy, nocy, na narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hej, hej, nocy, nocy, na narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Anioł pański sam ogłosił te dziwy,
O nim nie słyszeli, jak żywi, jak żywi. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Anioł pański kuranciki wycina, wycina, stąd pociecha dla człowieka jedyna, jedyna.
Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Już Maryja Jezulinka powiła, powiła, stąd wesele i pociecha nam miła, nam miła.
Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku. Józef z Marią asystują przy boku, przy boku. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.